Słuchajcie, jedziemy w końcu. Jest godzina szesnasta pięćdziesiąt cztery. Nie wiemy jeszcze, gdzie dojedziemy. Może zrobimy sobie gdzieś postój i po prostu się prześpimy, bo dopiero od jutra mamy domek, ale mamy takie widoki i mamy w ogóle dwadzieścia osiem stopni dzisiaj, więc jest bardzo ciepło. I zobaczcie, jakie mamy tutaj widoczki. Jesteśmy dopiero za, za Ostródą już? Nie, przed Ostródą jesteśmy. Także tak to wszystko tutaj wygląda. Już się fajnie wszystko zazieleniło, nie? U nas też już trawa zaczęła tak już yy, ładnie wyglądać. No, a my lecimy. O, zobaczcie, jakie jeziorko.
Jeziorko Ostródzkie.
I taki ładny był domek. Jakiś zajazd chyba, ale niestety przez tą barierkę to już nic nie zobaczymy. O, tu zobaczcie jeziorko. No, to są też piękne tereny.
Pierwsza podróż tak długa Nikusia, zawsze jechał tylko do stu kilometrów, nie dalej, ale dobrze to zniósł. Troszeczkę siedział, troszeczkę leżał, często się zatrzymywaliśmy, więc jakoś spokojnie to przeżył. I my również, bo się tego bardzo obawialiśmy, więc tak, zobaczcie, trochę posiedział mi na kolankach, trochę sobie tam pospał, także nie było tak źle.
<laughs> Wariat idzie siku. Jejku. Tak się cieszysz, tak? Ja bardzo lubię i dzieciaki, i Piotrek tak samo, zatrzymywać się właśnie na takich parkingach. Ale samemu, nie z psem, bo pies to jest wariat normalnie. Już mnie tak podrapał. Fajnie ciepło, nie? Ile było stopni? dwadzieścia pięć? dwadzieścia pięć stopni mamy, a jest godzina osiemnasta, dziewiętnasta?
Alex, idziemy?
E, dwudziesta.
Już dwudziesta?
No.
Alex, do łazienki idziemy?
O kurde, dobra.
No.
Dobra, my idziecie do łazienki? To idźcie, a ja sobie tu z nim pochodzę. Nikuś, chodź. Tu chcesz siusiu zrobić. Tu chcesz siusiu zrobić. My jesteśmy tu w tych domkach. Tu mamy takie widoki, oczywiście jest wszystko e, za mgłą, ale tam wam przybliżę trochę. Zobaczcie, jakie widoki. Teraz nie widać, ale rano było pięknie widać. Może później jak będzie, to wam pokażę, e, jak widać pięknie góry. Tu jest stok, właśnie na niego idziemy. I tutaj też są u góry jeszcze domki. A my sobie idziemy na spacer. Ja weszłam tylko kawałek i już się zasapałam. Idziemy z pieskiem. <laughs> Idziemy sobie z pieskiem.
Po łączce pan tu nam powiedział, przyszedł nam wszystko fajnie opowiedział i idziemy sobie na spacerek. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Tak wam pokażę z góry. Tutaj w tym miejscu są nasze domki. Tutaj jest całe to takie miasteczko jakby narciarskie. Już nie jeżdżą na nartach, więc już nic tutaj nie ma. Nikogo tutaj nie ma. Tu zobaczcie, pełno takich hoteli. Tutaj jest wyciąg. <laughs> Tam idzie Piotruś, nie wiem, czy go widzicie tutaj. Tak daleko wszedł. Zjeżdżasz? Zjeżdżasz? Nie ma sanek. <laughs> Jest tak ciepło, że Piotrek idzie w spodenkach, słuchajcie. A tu wam przybliżę, już zaczyna być widać e, góry. Zobaczcie, jak pięknie. Także taki widok mamy piękny. I tu jeszcze tak przejadę. O, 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 widzicie? Dobra, odsunę. Także takie mamy widoki. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo jest ciepło, ale wieje wiatr. No gdzie on idzie? Zwariował? Zobaczcie, jak on jest daleko ode mnie. O matko. No, a tutaj jest takie źródełko. No i jeszcze leży śnieżek, nie? Dzieciaki sobie mogą wziąć na przykład sanki, może później moi przyjdą i sobie tu pozjeżdżać, ale mega stromo. Zamówiłam sobie kwaśnicę. Fajnie wygląda. Mięso pewnie zje Piotrek. Pachnie przepięknie. Tak mi się chciało. Ja bardzo lubię. U nas to się mówi kapuśniak, a tutaj się mówi kwaśnica. Zaraz spróbujemy. Mm, dobra, ale czuć mięsa dużo. Mm. Chcesz spróbować? Nie chcesz? Spróbujesz zaraz pewnie. Wędzone czuć bardzo. Ale dobra. Mamy drugie danie. Nie spodziewałam się, że będzie takie duże. Myślałam, że to będzie takie jakieś małe dwa placuszki. A to takie wielkie dwa placki. O, zobaczcie, tak odchylę. A Błażej ma takiego burgera. <laughs> I rękę. No. A Piotrek też ma placki. Zostawiłam trochę kwaśnicy, a Aleks jeszcze czeka. A ty co sobie zamówiłeś?
Margarita.
Jak zawsze. Pizzowy chłopak. Włoski chłopak. <laughs> Tutaj chcę wam pokazać nasz domek. Tam jest następny. Tu jest w ogóle kilka domków. Tu macie na środku saunę. Na tym tarasiku jest jacuzzi. Tu jest nasz następny domek taki podwójny. Tu jest jeszcze pojedynczy. I tam dalej jest jeszcze basen, ale basen jest niestety nieczynny, ale jak jest czynny, to podobno świetna atrakcja. Ale zobaczcie, jak to wszystko tutaj ślicznie wygląda. Piękny klimat, naprawdę. Aż się chce posiedzieć, mimo tego, że jest zimno, to się chce posiedzieć na dworzu. I tutaj dookoła mamy zielono. No a tam już widać w ciągu dnia, to widać normalnie góry.
Jest po prostu prześlicznie. Jeszcze wam tu tak pokażę, jak wygląda nasz domek. Ojejku, tu w jakąś dziurę wpadłam. Już wam tak pokażę. Bardzo ładne, takie klimatyczne domki. I zobaczcie, tutaj jest taki duży taras. Tam jest też taras od sypialni. Są piękne widoki. No i zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. My już z rana na spacerku. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Tam można iść sobie dalej na polanę. Tu jest domek podwójny. <clears throat> A my mamy tutaj domek. Tutaj jest kuchnia. I tutaj są takie ścieżki. No bardzo ładnie. To jest parking. My sobie chodzimy codziennie rano. W domu tylko Nikusia wypuszcza i sobie biega, a tutaj wychodzimy na smyczy, bo prawie każdy przyjechał z pieskiem. Ale ładna pogoda. O, zobaczcie, a tam dalej jest basen, ale jeszcze jest nieotwarty. No i tak to wszystko tu wygląda. Jeszcze wam tak przejdę, pokażę. O, zobaczcie, tam są jeszcze domki. Tu jest nasz domek. Tutaj jest to jacuzzi. Chodź, Nikuś. Już słychać sąsiadów. Pobudzili się trochę. Ci przeważnie, a czy przeważnie ci ze psami, tu prawie w każdym domu są psy. Także tutaj jest, jest jacuzzi, sauna, no a tam jest basen. A tu jest Nikuś. <laughs> Chodź. Chodź. No chodź. Coś tam słyszysz, nie? Pieski szczekają. No i tutaj macie takie miejsce, zobaczcie, możecie sobie odpalić grilla. Jeszcze. Tutaj jest taka zjeżdżalnia dla dzieci. Zobaczcie, tak to wygląda z góry. To jest taki <laughs> mini plac zabaw. Chodź. Chodź. Chodź, bo grilla zaraz przewrócimy. Chodź. Chodź. Dzieciaki mogą sobie tutaj pochodzić. Jest piaskownica, ale jeszcze piaseczku nie widzę. I zobaczcie, to najfajniejsze. Czekajcie, muszę wam to jakoś nagrać. Na żywo to to w ogóle, jakby to było tutaj bardzo blisko, to tak wygląda. A tutaj jest stok narciarski. Jakbyście chcieli tu przyjechać zimą.
Okej. Chodź. Kuś, tam dzieci się bawią. Chodź tu. Kurczę, nie jestem leworęczna i ciężko mi tu zareagować od razu. A tutaj na końcu, w takiej budce drewnianej, można sobie zrobić ognisko, posiedzieć. Ale nikt tutaj akurat, jak nasz pobyt był, to nikt nie robił. Raczej pali-, palili sobie tylko grilla. No i tu można sobie iść na spacerek, zobaczcie. Tam, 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 jeszcze tam dalej. W górę. Pięknie tam jest, już tam byliśmy pierwszego dnia. A tu sobie przychodzimy na spacerek. I tu też są domki na górze. Też bardzo ładne, muszą mieć ekstra widok, bo mają takie piękne, duże szyby. No, a my tu chyba zawracamy. <laughs> On to by mógł chodzić, powiem wam, że naprawdę polubił tutaj chodzenie na smyczy. Chodzi, spaceruje, wącha, bo tu w każdym domku są psy. W jednym, takim podwójnym, to było pięć psów, słuchajcie. Także możecie tu przyjechać ze swoim pieskiem bez problemu. Właściciele są naprawdę, właściciel w sumie jest naprawdę um, bardzo, bardzo fajny. Wszystko wam wytłumaczy, wszystko wam wyjaśni. Naprawdę świetny człowiek. Także, także musicie sobie tutaj przyjechać. Zobaczcie sobie na bookingu. Na bookingu są te domki. Mają też swojego Instagram, Instagrama Woodhouse. Także możecie tam zobaczyć, jak to wszystko tu wygląda. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynamy vloga. Idziemy na Gubałówkę, słuchajcie. Yy, tak nam się wyjazd trochę posypał, bo Piotrek miał gorączkę i jest chory, został w domu. Yy, i Aleks też miał gorączkę, ale na drugi dzień trochę poleżał i już jest okej, ale Piotrek się czuje źle. Yy, nas też trochę boli gardło, więc całą zimę nie chorowałam, a teraz yy, na wyjeździe zachorowaliśmy, ale nie chcemy stracić dzisiejszego dnia, bo jutro wyjeżdżamy. To idziemy sobie dzisiaj na Gubałówkę, yy, chociaż coś yy, pozwiedzać, zobaczyć. Wczoraj byliśmy na Słowacji, to Piotrek dał radę pojechać, dobrze się poczuł, a dzisiaj już, e, dzisiaj już kiepsko. E, no i jeszcze chcemy dzisiaj zaliczyć e, termy Bania, bo też tam jest super, a to jest akurat od nas kawałek, dosłownie pięćset metrów i jesteśmy na miejscu. Więc jak mi się uda, to też wam może coś tam pokażę, e, ale na razie idziemy, pokażę wam widok, poczekajcie. Taki mamy widok, pełno ludzi. Drugi dzień świąt. Zobaczcie, jak pięknie. Idziemy. Zaraz będziemy kupować sobie bilet. Będziemy wam wszystko pokazywać.
Proszę. Autkiem jeździ kto?
Ja.
Super, proszę Krzysia. Przed
Nie, dwadzieścia pięć to nie. Ale pachnie. Z powrotem sobie coś kupimy. Widzicie wszystko. Miody, sery, konfitury, dżemy, nalewki. Wszystko, wszystko można kupić. Oscypki z żurawiną. O, to sobie na pewno kupię. Zatrzymam się. Jakieś obrusiki. Skarpety. I tu macie prosto, prosto tam jest. Wjeżdża się na Gubałówkę. I zaraz jedziemy na górę. Idziemy na górę. Tutaj? Z przodu, nie? Sobie siądziemy. Tu.
No i wszyscy stoją i tam czekają. Wszyscy tam czekają.
Wciśnij tu, Błażej. No idę. Siadacie? Jedziemy. Tutaj można zjeżdżać na takich pontonach, dzieciaki zjeżdżają. A zobaczcie, jak fajnie.
O! Mm, zobaczcie, jak tu pięknie. Nie wiem. No. Nie, to się mu wymoczy jak. Nie. Mu nie. Chcesz, Aleks, spróbować? Nie? A ty, Błażej? Nie? Muszę zjeść, chociaż wiem, że może to nie jest teraz pora, ale one są przepyszne. Mm. Mm. Ale dobra. Będziecie to spróbujcie z żurawiną. Z grilla. Pyszne. Mhm. Mieliśmy takie churrosy. Aleks to jadł z Błażejem, mówił, że dobre. Możecie sobie z różnymi sosami kupić. Tu chłopaki wzięli akurat z nutellą. Zaraz spróbujemy i zobaczymy, jak smakują. Jakie macie otwarcie? Nie umiem tego otworzyć. Próbuję samą. Dobra, ale tu jest... Czuję tu cynamon, a wy lubicie cynamon? Pokaż mi z, z nutellą. No, tu masz, pociągnij. O, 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 o. Dobra. Dobra, mamy z nutellą. Mmm. Bardzo dobre. I bez, i z nutellą bardzo dobre. A wy lubicie z nutellą? Dobra.
Idziemy, już zjechaliśmy, mamy, mamy tutaj pamiątki, sery, chustki. Przyjechaliśmy z Gubałówki, wypiłam trochę kawy, zjedliśmy i idziemy gdzie?
No.
No, <laughs> idziemy na termy, słuchajcie. No, zobaczymy, mam nadzieję, że coś wam pokażę. Jak nie, nie pokażę wam, to znaczy, że nie mogłam telefonu gdzieś tam, wiecie, ze sobą mieć. Znaczy pewnie bym mogła, ale musiałabym go pilnować, a nie po to się idzie na termy, żeby siedzieć z telefonem i pilnować go, nie? Ale to, co mi się uda, to wam nagram. Ostatnio też byliśmy na spacerze, to może już to widzieliście, może zobaczycie. Zobaczę, czy to wrzucę. Także lecimy. Mamy niedaleko, bo tutaj są nasze domki, a z pięćset metrów mamy tutaj do term. Także nawet nie, nawet mniej. Także bardzo, bardzo blisko. Fajna pogoda, cieplutko. A Piotrek dalej leży, chory. Mówi, że wyszedł z psem, to myślał, że nie wróci, bo tak mu oczy łzawiły, że normalnie nic nie widział. Także nie wiem, co to. Nie wiem, co mu się tam stało. Idziemy, dobra, wyłączam się, bo tutaj pod górkę to będzie mi ciężko. Tylko, ale bym się przewróciła <laughs> ten kamień. Chciałam wam pokazać, że tu jeszcze na stoku jest śnieg, ale jest już go o wiele, wiele mniej, bo jak przyjechaliśmy, to było więcej. Jest tak ciepło, słuchajcie. Mogłabym założyć normalnie koszulkę. Chłopaki idą o, w spodenkach. Jest tak cieplutko, a ten śnieg jeszcze leży. No, a my tutaj już jesteśmy. Prawie. Tutaj macie hotel, a za tym budynkiem będzie wejście do term. Ładne? <laughs> Zobaczcie, tutaj są takie sklepy. Już trochę przeszliśmy. Tutaj mamy, tu jest chyba hotel z tej strony. O! O, na zdrowie.
Dziękuję.
Ojejku. Aleks się już lepiej czuje, ale Piotrek masakra. Jutro wracamy, mam nadzieję, że trochę będzie mu lepiej. Bo musi kierować, bo ja się trochę cykam. Także zobaczcie, jak ładnie. Takie miasteczko trochę, nie?
Tutaj zobaczcie restaurację. Także niczego wam tutaj nie zabraknie. Można sobie tu posiedzieć. Tutaj jakieś chyba koncerty są. Kultura na bani. Wszystko jest. I wchodzimy.
I niestety nie mogłam Wam pokazać, bo było po prostu tyle ludzi, takie tłumy, że, e, że no nie wyciągałam telefonu. Jak widzicie, my już wracamy do domku. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. My życzymy Wam dzisiaj miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, buziaki!